Telewizor do konsol nowej generacji. Na co zwracać uwagę? Do premiery konsol nowej generacji zostało jeszcze trochę czasu, jednak już teraz na rynku dostępne są telewizory, które wykorzystają ich moc. Wśród nich jest L G O L E D z serii C dziesięć, który posłuży nam dzisiaj za przykład sprzętu przygotowanego na przyszłość gamingu. H D M I dwa jeden. Xbox Series X oraz PlayStation pięć będą oferowały wydajność na poziomie stu dwudziestu klatek na sekundę w rozdzielczości cztery K. Oznacza to, że z konsoli na ekran telewizora będzie przesyłanych o wiele więcej danych niż w przypadku obecnej generacji. Aby przekazać je odpowiednio szybko, niezbędne jest wykorzystanie H D M I dwa jeden dostępnego w L G O L E D C dziesięć. Odświeżanie ekranu. Częstotliwość odświeżania ekranu jest bezpośrednio związana z płynnością obrazu. Nawet najmocniejszy sprzęt nie będzie mógł w pełni rozwinąć skrzydeł, jeśli ograniczy go ekran. Większość telewizorów dostępnych na rynku oferuje pięćdziesięcio lub sześćdziesięciohercowe matryce, natomiast w L G O L E D C dziesięć mamy możliwość wyświetlenia obrazu w płynności stu dwudziestu herców i to zachowując rozdzielczość cztery K oraz wsparcie H D R. Czas reakcji. Zanim nasz sprzęt do grania wyśle sygnał do telewizora, a ten zareaguje, mija trochę czasu, przez co można wyczuć delikatnego laga, czyli opóźnienie podczas rozgrywki. Dlatego im mniejsza wartość, tym bardziej komfortowa zabawa. L G O L E D C dziesięć jest pod tym względem w ścisłej czołówce telewizorów. Jego opóźnienie wynosi zaledwie trzynaście milisekund, natomiast czas reakcji wynosi zaledwie jedną milisekundę. Takie wyniki można zobaczyć w gamingowych monitorach, a tutaj mamy do czynienia z o wiele większym ekranem. Dzięki temu obraz w ruchu jest o wiele ostrzejszy i nie ulega rozmyciom. H D R. Technologia H D R pozwala na dokładne odwzorowanie najjaśniejszych oraz najciemniejszych kolorów, które pojawiają się na ekranie. Obecnie większość konsolowych gier korzysta z ustawień H D R, aby dostosować obraz do ustawień wyświetlacza. Jednak sama technologia zastosowana w telewizorze również powinna być dopasowana, aby zamiary twórców gier pokrywały się z tym, co widzimy na ekranie. Dlatego L G zaimplementowało w O L E D C dziesięć tryb H G I G, czyli H D R Gaming Interest Group. Tryb otrzymał swoją nazwę po grupie zrzeszającej ekspertów z branż gier i technologii, aby tryb wyświetlania najlepiej odpowiadał zamiarom deweloperów. Chodzi głównie o to, aby wśród świetlnych efektów nie utracić szczegółów, które mogą nam umknąć. Dlatego podczas wyścigu jasne promienie słońca nie przesłonią nam całkowicie widoku, dzięki czemu będziemy mogli w porę dostrzec zbliżający się zakręt.
Jeśli planujecie przeskok na nową generację konsol, to warto upewnić się, że wasz telewizor będzie w stanie wykorzystać wszystkie nowe funkcje, które mają wynieść granie na wyższy poziom. Jednym z najlepszych kandydatów jest obecnie L G O L E D C dziesięć, który posiada cały szereg funkcji, które przypadną graczom do gustu. Poza wspomnianymi powyżej należy wskazać również wsparcie dla technologii Nvidia G-Sync, zapobiegającą rozrywaniu obrazu. Jest to technologia, z której skorzystają posiadacze pecetów, lecz ten telewizor znakomicie nadaje się do tego, aby podłączyć do niego mocarnego desktopa i już teraz zacząć korzystać z niesamowitych możliwości, jakie oferuje L G O L E D C dziesięć.